Hejka, tu Kokolino, super, że jesteście! W dzisiejszym odcinku wam pokażę mega fajny glitch, mega super! Dużo osób mi o nim pisało i spamiło mi na Instagramie, Discordzie oraz w komentarzach. I w dzisiejszym odcinku wam go pokażę. Jest to dosyć fajny glitch, jest to fajna kasa, bo tam dostajecie około 1 900 000 do nawet 2 milionów, coś takiego w jakieś 6-7 minut. Jest to naprawdę super glitch, a tak serio jest to na serio fajny glitch, ale zanim jeszcze obejrzycie ten odcinek, to zostawcie suba oraz łapę w górę, będziemy po 25 tysięcy subskrypcji do końca września. Mi się wydaje, że naprawdę nam się uda, bo wy czasem rozwalacie system tych kurna subów normalnie, taki pstryk, nagle miliard subów więcej, więc ja w was wierzę. No zostawcie tam na dole suba oraz łapę w górę. Wpadajcie też na naszego Discorda, jeżeli nie macie z kim grać, nie macie znajomych, nie macie przyjaciół, to możecie po prostu sobie wpaść na Discorda. Lecimy po 1000 osób na Discordzie, więc fajnie było, jakbyś ty też dołączył, jeżeli jeszcze cię nie ma. Wpadaj też na Enebę, do której masz link w opisie, jeżeli chcesz sobie kupić tańszą gierkę, albo chcesz sobie kupić nową gierkę, albo po prostu chcesz zacząć swoją przygodę w GTA, czy po prostu w jakiejś innej gierce, wpadaj na Enebę, na serio znajdziesz tam na serio duże promocje, no bo na Rockstarze GTA kosztuje około 140 zł, czy tam 115 zł, a na Enebie zaledwie 40 zł, a przy rejestracji z linku w opisie masz jeszcze tam 1 euro na start, więc naprawdę za grosze możesz dostać te GTA. Dobra, czekajcie, zamówię sobie tu pojazd, bo muszę się dostać w pewne <laughs> miejsce. Dobra, to Reador. Dobra. Co będzie nam potrzebne do tego glitcha? Powiem wam tak, że nie jest to do końca jakiś tam znany jakiś nowy glitch albo coś. Ale jeszcze zanim wam pokażę tego glitcha, to w opisie macie link do kanału mojego znajomego, w którym organizuję dla was tak na rozpoczęcie roku szkolnego konkurs na PSC. Jeżeli byście sobie chcieli kupić, nie wiem, jakieś, nie wiem, DLC do GTA albo jakieś DLC do innej gry, bo chyba w GTA nie ma jakichś tam płatnych DLC. Jeżeli byście chcieli kupić sobie jakieś fajne DLC albo jakieś po prostu inne fajne rzeczy, to serio, taki PSC może być fajnym rozwiązaniem i totalnie za darmo, ale są małe wymagania. Pierwsze, co musicie zrobić, to zostawić suba oraz łapę w górę na moim kanale, napisać w komentarzu dawaj PSC, albo po prostu jakiś miły komentarz, jeżeli nie chcecie być bardziej wulgarni. Wpaść na kanał mojego znajomego, do którego link macie w opisie. Tam na dole w opisie też jest link do kanału mojego znajomego, musicie też tam wpaść, zostawić subika i napisać pod jakimś, nie wiem, najnowszym filmem, nie wiem, załóżmy też dawaj PSC, albo też jakiś inny komentarz, albo nawet napisać, nie wiem, coś w tym stylu, no po prostu musicie dać o sobie znać. Jezu, co tu się dzieje na tej sesji? Co tu się dzieje? Wiecie co? Może szybkie cięcie i zaraz się widzimy na nowej sesji. W krótkim cięciu, dla was to zaledwie sekunda, a dla mnie to jakieś, nie wiem, 5 minut zmiany sesji w GTA, bo oczywiście Rockstar to, no wiecie, super Dobra, nieważne. Co potrzebujemy tego glitcha? Powiem wam tak, że ja bym tego odcinka osobiście nie nagrywał, ale dla świętego spokoju swojego, jak i waszego, żebyście już nie marnowali czasu i nie pisali mi co chwila o tym w komentarzach, to po prostu postanowiłem to nagrać. Osobiście nie widzę tu jakiegoś większego sensu, ale chociaż jako zarabianie dla początkujących jest to naprawdę mega fajne, jak i zarabianie dla osób bardziej zaawansowanych w GTA-u też jest mega dosyć spoko. Sam z tego czasem korzystam, jeżeli, nie wiem, reset konta dostanę albo coś. Ostatnio dostałem reset konta jakieś rok temu mniej więcej. To używałem jeszcze napadów na kasyno, ale jeżeli bym, załóżmy, miał komuś polecać szybki start, to Cayo Perico jest naprawdę dosyć spoko napadem. Co potrzebujemy do Cayo Perico? Po pierwsze, musimy mieć małą sumę, mniej więcej 1 900 000 na start. Jeżeli nie macie takiej sumy, to po prostu poproście jakiegoś znajomego o zgrifowanie napadu albo coś. Potem wchodzimy na Warstock, bierzemy sobie kosatkę, musimy mieć kosatkę. Powiem wam tak, kolor nie ma znaczenia, flaga nie ma znaczenia, stacja sonarowa nie ma znaczenia, rakiety kierowane nie ma znaczenia, warsztat zbroi nie ma żadnego znaczenia oraz pojazdy w studni też nie ma to żadnego znaczenia. Naprawdę, nie ma to żadnego znaczenia, nie musicie tego kupować, po prostu musicie kupić czystą, gołą kosatkę. Jeżeli już macie czystą, gołą kosatkę, to jest to bardzo ważna rzecz. Sam na początku nie wiedziałem dokładnie, jak to się robi, bo po prostu kupiłem kosatkę i po zmianie sesji szukałem wszędzie, latałem sobie po mapie, patrzyłem, gdzie ona jest, gdzie ona jest, zostałem orżnięty na kasę, inna taka kosatka mi znikła. A po prostu musicie wejść sobie ekwipunek, duże pojazdy, kosatka i po prostu musicie tutaj wezwać kosatkę. Jeżeli wezwiecie kosatkę, to ona wam się po prostu na mapie zaczyna nagle pokazywać. Jest to, nie wiem, dziwne rozwiązanie jak dla mnie, nie wiem, Rockstar ludzi kurna, nie wiem, manipuluje, utrudnia im życie. Dobra, po prostu jeżeli jesteśmy już w kosatce, bierzemy sobie, rejestrujemy się do klubu albo do security. Jeżeli macie tam VIP-a czy coś takiego, to też to zadziała, więc na spokojnie. Jest to wymagane, chociaż powiem wam tak, że jak macie pakiet kryminalisty, to ekwipunka ma się dużo fajniej, więc nie marudźcie w komentarzach, że to jest takie drogie. Macie pakiet kryminalisty, ludzie, biuro, wszystko macie za darmo. Dobra, nieważne, jeżeli jesteśmy już w kosatce, podchodzimy do tego panelu tutaj, mamy tak zwane misje w terenie, jest tu, nie wiem, z 5-6 przygotowań już macie napad. Powiem wam tak, że możecie gryfować samodzielnie ten napad. Jeżeli nie macie żadnych przyjaciół, żeby wam to dawali, to możecie sami gryfować napad. Jest to mniej więcej, no, dosyć spoko rozwiązanie. Jest to niepotwierdzone info, nie chciałem się tego sprawdzać, ale znając GTA to działa, bo już tak się kiedyś robiło z Pacyfikiem, z napadem na kasyno, z wyciekiem danych. Się to robiło po prostu i zawsze to działało. Jeżeli jesteście już pod końcu napad, pod koniec, Tak było. Jeżeli jesteście już na końcu napadu, po prostu włączacie sobie internet w konsoli, czy tam w PC-cie, czy coś, czy w Xboxie, bo Xbox to w sumie nie konsola, nie wiem, co to jest. Więc odłączacie po prostu sobie internet, możecie router wyłączyć albo coś i jeżeli wam zniknie minimapa na napadzie, od razu jak wam znika minimapa jeszcze przed cutscenką, to odłączacie internet i kasę dostajecie. A jeżeli po prostu dostaniecie kasę i patrzycie fajnie, to idziecie sobie do kosatki, robicie to znowu bez przygotowań. A jeżeli wam po prostu nie wypali, no to nie disujcie mnie w komentarzach, po prostu coś zjebaliście. Dobra, nieważne. Tu mamy tak jak dywersja, informacje, dodatkowe cele. Powiem tak, to jest najważniejsze przygotowanie, bez tego nie macie po prostu tego napadu. To niepotrzebne wam to jest. Punkt infiltracji jest to w miarę potrzebne, punkty ucieczki jest to mało potrzebne. Najbardziej potrzebne jest to. I tutaj musicie sobie zrobić tak zwany kanał. Nie będę wam <laughs> tego pokazywać, to wam po prostu pokażę. Tunel odpływowy, musicie zrobić takie coś, jest to dokładnie w tym miejscu oto. Czekajcie. Tu gdzie mryga ta strzałka chyba. No, musicie zrobić ten kanał odpływowy. Jeżeli zrobicie kanał odpływowy, no to już macie napad ustawiony, tak naprawdę jest to najszybsze rozwiązanie. Jeżeli byście chcieli odcinek, gdzie pokazuję, jak się przygotować do Cayo Perico, jak to robić najszybciej, najfajniej, najszybszym sposobem w niecałe tam 4 minuty, to napiszcie w komentarzu, to wam takie coś nagram. Misje w terenie, transport jest mało potrzebny, zawsze bierzcie sobie łódź, link, flonka, penka, fala, bagem, blabala, hablala, balala. Tą łódkę zawsze bierzcie, jeżeli macie ten tunel. Wyposażenie, tu możecie wziąć teoretycznie byle co. Tak, tutaj możecie wziąć byle co, tylko jest najbardziej wam potrzebny ten palnik alcyfale paraharparowy, bo jeżeli macie ten palnik, to po prostu przecinacie kraty. Tutaj ładunki wybuchowe są niepotrzebne, to też jest niepotrzebne, chociaż jeżeli macie słoik, to to wam jest potrzebne, jeżeli jest gablota, to jest to potrzebne, a jeżeli macie safe, to to nie jest potrzebne. Co też nie jest potrzebne do odcisków, jest po prostu potrzebny palnik i to. Te dwa są najbardziej potrzebne. Druga rzecz, uzbrojenie jest mało potrzebne, serio, bo tutaj teoretycznie jak to robicie na cicho, to wam się przyda, nie wiem, scyzoryk już macie wygrany napad. Dywersja, nie, w ogóle to nie jest potrzebne tak naprawdę. Broń, po co to komu? Bo to jest opcjonalne, tak czy siak. Pancerz to też jest takie na tym napadzie mówię. To jest po prostu, to jest do tego napadu takie taktyki też mało potrzebne. I wystarczy zrobić z 5-6 przygotowań, dokładnie, czekajcie, nawet wam to policzę. 1, 2, 3, 3, 4 nawet, a nie 5, 6, 4, 5 przygotowań licząc. Macie już napad. Samego napadu wam nie będę pokazywać, bo to jest naprawdę Temat no przejedzony, wpiszecie sobie w byle gdzie Cayo Perico GTA i wam wyskoczy miliard, pierdyliard sposobów. Ja osobiście nie będę powtarzać trendu monotonicznego, bo teoretycznie to nie jest kanał taki typowy jak inne, więc jeżeli jesteś fajną osobą i chcesz być jeszcze fajniejszą osobą, to zasubskrybuj ten kanał, jeżeli chcesz być fajniejszy. No bo to nie jest typowy kanał, że będę, nie wiem, nagrywać, nie wiem, jak robię napad, no Jezu, po co to komu? Kto by chciał oglądać, jak ja robię napad, nie? Nie. Dobra, nieważne, więc to było na tyle w tym odcinku. Osobiście serio wam polecam napad na Cayo Perico. Ja go sam tak za bardzo nie stosuję, bo ja wolę kopiowanie, bo jestem po prostu leniem. A jeżeli chcecie sobie zarobić na jakieś kopiowania, czy chcecie po prostu sobie zarabiać kasę, albo macie limit dzienny, albo coś, walcie cały czas Cayo Perico. Jak ja czytam, jak ludzie na tym takie sumy trzepią, to aż nie dowierzam, że komuś się chce. No w sumie tam, nie wiem, w 15 minut masz około 2, 3, 4 bańki, zależy jak to gra ten napad, bo niektórym zajmie to godzinę, niektórym 5, a niektórym 50 sekund, nie? Zależy jak to tam jest wyćwiczony, nie? Więc to było na tyle w tym odcinku, zostawcie suba oraz łapę w górę. Pamiętajcie, żeby wpaść na kanał znajomego oraz mój, zasubskrybować mój oraz kanał znajomego, bo jeżeli chcecie zgarnąć darmowe PS-a totalnie za friko, piszcie śmiało, wybierzemy jedną osobę i zgłosimy się do niej na Instagramie, więc możecie też przy okazji napisać tam Instagrama, ale to nie jest obowiązkowe, jak wygrasz mordo, to ci po prostu napiszemy i po prostu poprosimy cię o Instagrama i napiszesz nam swojego Instagrama, więc zostawcie suba oraz łapę w górę, trzymajcie się i cześć! No chyba że nie będzie żadnego takiego sensownego wyjścia, to po prostu wkleję wam ten kod w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się i cześć! Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał oraz kanał znajomego. Elo!